Reebok Cool Your Body, sto mililitrów. Tak jak widzicie, moje perfumy to tester. Zakupiłem go na początku tego roku, jakoś gdzieś tak w marcu może, czyli teraz mają tak z cztery miesiące. Sam sobie tester pochodzi z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, tak jak data powstania tych perfum. W dwudziestym drugim właśnie zostały one zaprojektowane i wyszły. Tak jak możecie zauważyć na opakowaniu, perfumy zostały wykonane w Hiszpanii. Jezu, wziąłem telefon swojej dziewczyny i jakość nagrania jest zdecydowanie lepsza niż moja. Cóż, nigdy więcej e, tamtej marki. No ale nie ma to większego znaczenia. E, data powstania już mówiłem, cenowo. Słuchajcie, e, tester wyrwałem za piętnaście złotych, później były za osiemnaście i jeżeli kupiliście je wtedy, to powiem Wam, że jest to chyba najlepiej wydane piętnaście czy osiemnaście złotych w Waszym życiu. Obecnie można je kupić w normalnej wersji pudełkowej w sprzedaży po trzydzieści parę złotych, trzydzieści trzy, coś takiego. I za te pieniądze gorąco polecam przetestować te, te perfumy, ale do tego wrócę za chwilę. Samo w sobie opakowanie testera to zwykły po prostu biały kartonik, no nic tutaj szczególnego, pod spodem numer seryjny. Tak jak mówiłem, informacja o tym, że kraj produkcji to Hiszpania, co było w sumie dla mnie całkiem ciekawym zaskoczeniem. Perfumy wyglądają w sposób następujący. Wybaczcie mi, ale nie mam siatki na obiektywie i nie widzę, czy jestem mniej więcej po środku, czy nie, więc, więc musicie mi wierzyć. Tak wyglądają same w sobie perfumy. Tu widzę, że na telefonie są nieco te kolory przejaskrawione, ale w rzeczywistości to jest taki właśnie kolor morski, aqua. Same sobie szkło jest przeźroczyste, średnio ciężkie. Ciecz jest zabarwiona właśnie na ten taki morski kolor. Z przodu znajdziecie tylko logo Reeboka w szkle. O, tutaj logo Reebok w szkle. Naklejkę Cool Your Body. Od góry znajdziecie korek z logiem firmy Reebok. Korek ma takie ośmiokątne zęby w środku, które trzymają bardzo pewnie atomizer. Sam sobie atomizer też działa bardzo dobrze, chociaż jest on nieco mały. Natomiast nie ma to żadnego znaczenia, perfumy rozpyla w bardzo dobry sposób. Żyłka sięga, no nie sięga tutaj aż do rogu, ale jest bardzo blisko, więc nie ma się do czego przyczepić. Od spodu e, batch, numer batcha i informacja o samym sobie produkcie. Nie no, swoją drogą przepraszam, że się wtrącam i tak dalej, bo materiał nie jest o tym, ale naprawdę ulga zmienić swój telefon na, na inny, naprawdę duża ulga przy nagrywaniu. Natomiast mm, przechodząc do akordów.
Yy, akordy, jakie znajdziemy na Fragrantice, to aromatyczny, morski, owocowy, cytrusowy, ambrowy, lawendowy, paczulowy, świeży, ciepły, korzenny, słodki. Nutami głowy są lawenda, czerwona pomarańcza oraz mandarynka. Nutami serca są nuty morskie, jabłko, kwiat pomarańczy. Natomiast nuty bazy stanowi paczula, fasola tonka i bursztyn. I powiem Wam szczerze, że e, no niestety kolejne perfumy, w których nie jestem w stanie Wam powiedzieć, co poszczególnie czuję. Na pewno są one aromatyczne, morskie, lekko owocowo-cytrusowe z początku. To są takie typowe perfumy sportowe, czyli są one syntetyczne, nie są na szczęście chemiczne w tym zapachu. To nie jest jakiś ostry zapach chemiczny, nie wiem, nieprzyjemny, tylko po prostu czuć, że ta kompozycja nie jest naturalna, co absolutnie nie ujmuje tym perfumom. Według Fragrantiki, według ich, według użytkowników tego portalu, te perfumy najbardziej przypominają Invictusa i powiem Wam szczerze, że czuć w nich to D N A Invictusa. Na pewno gdzieś tutaj takie zbliżenie w okolicach pięćdziesiąt procent jest i to, jeżeli ma Wam w jakikolwiek sposób przybliżyć zapach tych perfum, to to byłoby całkiem trafne stwierdzenie. Słuchajcie, według mnie te perfumy to najlepsze sportowe perfumy, jakie tylko możecie chyba kupić obecnie na rynku. Porównując je z jakimiś Coty, Adidas, Puma, Nike, Straight, Umbro, no to to są najmniej chemiczne perfumy, najmniej ostre w zapachu, tak samo jak, jak ich projekcja jest w sumie jedną z największych projekcji z tych wszystkich perfum. Od siebie mogę powiedzieć, że te, nawet te trzydzieści złotych to słuchajcie, możecie je śmiało brać. Są to raczej perfumy dla młodzieży lub właśnie dla sportowców. Jak tam chodzicie na siłownię, jeździcie rowerem, uprawiacie inne sporty, to, to dla Was te perfumy również będą, e, będą odpowiednie. E, do szkoły jak najbardziej myślę, że też. Mm, ich trwałość to około czterech godzin, od trzech do czterech godzin. E, sama w sobie projekcja jest gdzieś tak przez pierwsze dwadzieścia minut na długość łokci, e, gdzieś tak do godziny nieco ponad na, na długość e, ramion, tak z godzinę, może, może półtorej max. Później jest już on blisko skórny, do tych właśnie trzech, trzech, czterech godzin. E, no właśnie, moje perfumy pochodzą z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, nabyłem je w marcu dwa tysiące dwudziestego czwartego, więc już przeleżały dwa lata. Tutaj widzę, że na Fragrantice ludzie zaznaczają, że projekcja dla niektórych też jest łagodna lub e, trwałość też jest słaba. Więc może to dlatego, że te perfumy już mają po prostu te dwa lata, przeleżały swoje i, i może nabrały pewnych tych cech przez macerację, ciężko jest mi powiedzieć. Perfumy w ogóle nie są alkoholowe w odbiorze, co jest ich kolejnym dużym atutem. Zapach, tak jak mówiłem, nawiązuje, czuć to D N A Invictusa, natomiast no, poszczególnych nut Wam nie jestem w stanie powiedzieć. Na pewno je możecie znaleźć w drogerii Natura, powinny być na półce i tam możecie sobie przetestować te wszystkie Reeboki. Ja Wam je gorąco polecam, przynajmniej sobie sprawdzić.
Co tam Wam mogę jeszcze więcej powiedzieć na temat tych perfum? Grupa wiekowa to już było. Tak, do mniej więcej trzydziestu lat, no chyba że właśnie jesteście sportowcami i ćwiczycie, to wtedy też nie widzę problemu. Same sobie perfumy nie są specjalnie słodkie. Właśnie tutaj bym powiedział, że one są mniej więcej tak jak Invictus. Jeżeli Invictusa odbieracie jako słodkie perfumy, to te też sobie odbierzcie podobnie. Natomiast jeżeli dla Was Invictus to po prostu świeże perfumy z lekką jakąś tam nutą słodką w tle, no to ku czemu i również ja się skłaniam, no to również tak samo możecie spojrzeć sobie na te perfumy. Eee, powiem Wam szczerze, że mm, jeżeli będzie gdzieś się jeszcze okazja znaleźć za znów te kilkanaście złotych, może dwadzieścia złotych, to, to bierzcie w ciemno i nie będziecie nimi zawiedzeni. Tak jak mówię, do pracy, do szkoły, czy przede wszystkim do szkoły lub na, na trening do sportu. Myślę, że sprawdzą się w sam raz. Eee, ode mnie to tyle. Eee, trzymajcie się i do następnego.